Plan Poco na smartfony z najwyższej półki jest jasny. Wwalamy jak najlepsze podzespoły, robimy jak najniższą cenę, nie przesadnie przejmujemy się jakimiś tam aparatami, wsadzamy w miarę ok, ale nie takie jak w ogóle w najlepszych modelach. No i z tego co widać, ten plan bardzo dobrze działa i Poco teraz ponownie zdecydowało się go zastosować, tym razem w modelu Poco F cztery G T dedykowanym dla graczy. Kiedy nagrywamy ten film, to mamy jeszcze ten smartfon przed premierą, więc nie możemy Wam obiecać, że już w dniu premiery od razu linki do Allegro znajdą się w opisie, ale od razu, kiedy ten smartfon trafi do sprzedaży albo przed sprzedaży, to odpowiednie linki na pewno znajdą się pod tym filmem, więc jeżeli chcecie kupić ten smartfon, to odpowiednie linki znajdują się w opisie, chyba że jeszcze nie da się go kupić. Jako że mamy pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to chyba wszyscy spodziewacie się, jaką ten smartfon ma specyfikację, no bo mamy tutaj procesor Snapdragon osiem generacji pierwszej. Mamy osiem albo dwanaście gigabajtów RAMu zależnie od wersji, sto dwadzieścia osiem albo dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wewnętrznej. Pamięć jest bardzo szybka, U F S trzy jeden. No, jeżeli chodzi o specyfikację, naprawdę nie da się na to narzekać, to po prostu jest jeden z najszybszych albo wręcz najszybszy smartfon na rynku. To, co się może podobać, to jest także ekran AMOLEDowy sześć przecinek sześćdziesiąt siedem cala, ma rozdzielczość dwa tysiące czterysta na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, czyli Full H D plus, a do tego mamy częstotliwość odświeżania sto dwadzieścia herców, czyli ponownie wszystko to, czego chcą gracze. AMOLED, czyli idealna czerń, piękne barwy, dobra widoczność, a do tego częstotliwość odświeżania sto dwadzieścia herców, czyli bardzo płynna grafika. No generalnie na to też nie da się narzekać, tak samo jak na głośniki, bo mamy i tutaj głośniki, i mamy tutaj głośniki. To generalnie są jedne z najlepszych głośników w smartfonach, jakie kiedykolwiek słyszałem. Nie wiem, czy najlepsze, ale na pewno w top trzy, maksymalnie w top pięć. No naprawdę wypada to świetnie. To, co może część osób irytować, no to fakt, że nie ma tutaj wyjścia słuchawkowego, a jednak to smartfon dla graczy, więc coś takiego powinno być. No niestety nie ma, musimy korzystać ze słuchawek bezprzewodowych albo korzystać z odpowiednich przejściówek. I jeszcze jedna rzecz, która wyróżnia ten smartfon pośród innych sprzętów dla graczy, to jest fakt, że mamy tutaj takie coś. I kiedy zdejmiemy tutaj te blokady, to pojawiają nam się dodatkowe przyciski, które możemy wykorzystać w grach. To jest bardzo ciekawa funkcja. Wcześniej na własne oczy czegoś takiego nie widziałem, a to jest jednak bardzo użyteczne, bo jeżeli nie mamy odpowiedniego pada dodatkowego do smartfona, no to te dodatkowe przyciski nam się przydają i możemy właśnie z nich korzystać. Super rzecz, to jest właśnie taki szczegół, który sprawia, że smartfon jest jakiś.
A kiedy tych przycisków już nie potrzebujemy, czy to w grze, czy w systemie, bo możemy je dowolnie skonfigurować, to po prostu robimy tak i one się chowają. No dobra, ale załóżmy jednak, że dla kogoś te przyciski to będzie za mało i ktoś wymaga takiego w miarę pełnoprawnego kontrolera. Mam tutaj Razer Kishi, mój prywatny, i sprawdzimy, czy ten smartfon tutaj wchodzi, bo na przykład z Motorola G dwieście, z niższej półki, ale też fajny smartfon, był taki problem, że ona po prostu do tego kontrolera nie wchodziła, była za duża, więc sprawdzamy. Tutaj wkładamy. U S B wlazło. Jest tutaj o, ledwo, ledwo, ledwo. No ale jest. No dobra, więc jest, wpasował się ledwo, bo ledwo, ale jednak działa, więc jeżeli chcecie mieć najlepszy smartfon stricte do gier, chcecie mieć najlepszy kontroler do takiego smartfona, no to możecie taki zestaw oczywiście kupić. Linki do Allegro też będą w opisie, bo ja wiem, że jak zawsze tego Razera Kishi pokazujemy, to właśnie nas o niego pytacie i mogę Wam tak przy okazji powiedzieć, że to jest absolutnie najlepszy kontroler, jaki moim zdaniem możecie podłączyć do smartfona. Dobra, ale to była tylko taka wstawka. Żegnamy się z kontrolerem. A taki fajny, mały, on wszędzie wchodzi. Lubię go zabierać, nawet jeżeli wiem, że raczej go nie użyję, bo nie zajmuje dużo miejsca. Więc wracamy do samego smartfona. Tutaj warto powiedzieć też y, troszeczkę o tym, jak ten smartfon po prostu wygląda, o jego wzornictwie. Fajnie, że nie ma tutaj już dziadostwa, jak kiedyś po prostu w smartfonach do gier. Te ramki nie są idealnie symetryczne, ale kiedy spojrzałem się na ten telefon po raz pierwszy, to myślałem, że są. Czyli trzeba się przyglądać, żeby zauważyć, że jednak tutaj jest troszeczkę grubsza niż tutaj. Generalnie ten smartfon wygląda bardzo dobrze i trudno tutaj na coś narzekać, jeżeli chodzi o wygląd. Fajnie, że to nie jest sprzęt krzykliwy, jakiś czerwony, żółty czy niebieski. Kiedy weźmiemy ten smartfon, położymy na stole podczas spotkania biznesowego, nikt, kto się nie zna na smartfonach, nie pomyśli sobie, że na tym smartfonie nie tylko pracujemy, nie tylko z niego dzwonimy, ale też gramy w ulubione gry. A to plus. Możecie też zastanawiać się, gdzie jest czytnik linii papilarnych. Mamy AMOLEDa, to powinien być tutaj pod spodem, ale z drugiej to Xiaomi, więc powinien być w przycisku. No i oczywiście jest w przycisku i co tu dużo mówić. Jest wygodny, jest dobrze położony, działa bardzo dobrze. Ten element robi się takim standardem, że chyba powoli można go w tych recenzjach pomijać. To, co mi się podoba, to też bardzo dobrze zabezpieczony przód, bo mamy tutaj szkło Corning Gorilla Glass Victus, czyli jedno z tych najlepszych, najnowszych i w ogóle. Jeżeli zaś chodzi o tył i boki, no to mamy tutaj tworzywo sztuczne, ale ono nie jest jakieś złe, nie jest tak, że ono się ugina, trzeszczy, to jest z tych lepszych tworzyw sztucznych, więc na to też nie będę tutaj narzekał, bo to przecież nie jest taki smartfon, co ma być pokazem tego, jaki luksusowy to jest sprzęt i na co mnie stać. No nie, to ma być po prostu dobrze wyceniony sprzęt do gier, więc taka obudowa jest tutaj wręcz wskazana.
To, co jeszcze powinno się spodobać graczom, ale nie tylko, to jest fakt, że mam tutaj akumulator cztery tysiące siedemset miliamperogodzin, który starcza na cały dzień. Jeżeli tak korzystamy po prostu ze smartfona, to na cały dzień, nie powinniśmy narzekać. Jak gramy, to wiadomo, że to będzie raptem kilka godzin. No i co, jak nam się ten smartfon rozładuje? Co my wtedy możemy zrobić? No wtedy sięgamy po prostu do pudełka, które jak widzicie jest grube. A jak grube, to dobre, wiem z doświadczenia. I w tym pudełku, nie teraz, ale ogólnie znajduje się taka ładowarka, z której już korzystałem. To jest ładowarka sto dwadzieścia watów, więc Poco mówi, że ten smartfon możemy naładować w siedemnaście minut, co jest naprawdę niewiarygodnie dobrym czasem. Warto zwrócić uwagę tutaj także na przewód, który jest no właśnie taki pod kątem dziewięćdziesięciu stopni ma wtyczkę, no i dzięki temu właśnie ma nie przeszkadzać podczas grania. Będziemy mogli trzymać smartfon, kiedy się będzie ładował i nic tutaj nam nie będzie wystawać między palcami. To też jest bardzo przemyślane. Skoro mamy tutaj najnowszego Snapdragona, to chyba nikogo nie zdziwię tym, że mamy tutaj wszystkie niezbędne standardy łączności. Mamy pięć G, Wi-Fi sześć, Wi-Fi sześć E, N F C do płatności zbliżeniowych, Bluetooth pięć z hakiem. Wszystko mamy, wszystko mamy. Mamy tutaj nawet I R Blaster, więc ten smartfon może służyć za pilot. Funkcja coraz rzadziej wykorzystywana, ale jednak dla części osób przydatna. Tak jak powiedziałem na początku, jeżeli robimy sprzęt z podzespołami z najwyższej półki, który ma być jednocześnie tani, coś musi ucierpieć. Najlepiej, żeby ucierpiało coś, czego nie widać w specyfikacji, więc Xiaomi nie zrobiło tak, że dało tutaj kiepski ekran na przykład, bo mamy tej D C I P trzy, mamy H D R dziesięć i tak dalej. Zamiast tego dało plastikową obudowę, o czym już mówiłem, i oczywiście, tak jak się spodziewacie, aparaty są takie bardziej z tych średnich, w sensie nie są dramatycznie złe, ale widać, że to nie jest sprzęt do fotografii, bo mamy tutaj trzy aparaty. Mamy aparat główny sześćdziesiąt cztery megapiksele, mamy aparat ultraszeroki osiem megapikseli i taką kamerkę do makro dwa megapiksele, której raczej nikt nigdy nie będzie chciał użyć, a jak raz użyje, to drugi raz pewnie tego nie zrobi, bo ona jest po prostu słaba, to jest taki dodatek, zapychacz po to, żeby móc powiedzieć, ale my tu mamy trzy aparaty, a trzy to lepiej niż dwa albo jeden, mimo że to nie zawsze jest prawda. Na koniec pozostaje nam Android, a raczej M I U I trzynaście bazujący na Androidzie dwanaście. Fajne oprogramowanie od Xiaomi. Widać, że względem M I U I dwanaście tutaj wiele się zmieniło na plus, że to już oprogramowanie nie jest tak zapchane, że działa szybciej. No generalnie widać napracowanko, ale muszę to powiedzieć, wiem, że będziecie narzekać, no nie podobają mi się reklamy na ekranie głównym. Ja wiem, że to można wyłączyć, pisaliście mi to tysiąc razy, ale część ludzi nie będzie tego wiedzieć i będą się im wyświetlać na przykład takie rzeczy jak śniadanie, które uzależnia, przepis na jajka zapiekane z warzywami. W sumie interesujące. To jedno z ulubionych dań Polaków. Amerykanie jedzą je, by zachować młody wygląd.
Albo że wybrano najbardziej instagramowe miejsce na świecie, miejsca na świecie. Wyniki rankingu zaskakują, jak mówi serwis Papilot, który widocznie u Xiaomi wykupił reklamę. Więc te reklamy są widoczne od razu na pierwszy rzut oka, można je oczywiście wyłączyć, ale czegoś takiego moim zdaniem nie powinno po prostu być. To powinno być wyłączone i być może byłaby opcja włączenia za to, że dostaniecie na przykład pięć gigabajtów miejsca w chmurze czy coś. No wiecie, o co mi chodzi. To nie powinno działać w tę stronę, tylko odwrotną. W momencie, kiedy nagrywamy ten film, no nie znam ceny tego smartfona, będę z Wami absolutnie szczery. Dostaliśmy go przedpremierowo, mieliśmy okazję się pobawić, premiera dopiero za jakiś czas, więc na tę premierę musimy poczekać przede wszystkim, żeby opublikować film, ale dzięki temu Wy teraz na ekranie prawdopodobnie cenę tego smartfona widzicie. Więc ja Wam nie mogę powiedzieć, czy on jest opłacalny, czy nieopłacalny, fajny, czy niefajny. Wy mi to musicie powiedzieć, a raczej napisać w komentarzach, o co proszę, jak oceniacie ten smartfon, jak oceniacie jego cenę, którą dodaliśmy do tego filmu. Poza tym standardowo subskrypcja, dzwoneczek, no te subskrypcje klikajcie, bo te sto pięćdziesiąt tysięcy to by nam wypadało wbić po prostu, więc klikajcie proszę. Subskrypcja, dzwoneczek było, było, nie było, że się widzimy niebawem w kolejnych filmach, ale to wiecie. No i pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić Poco F cztery G T, to linki do niego dodamy tak szybko, jak się tylko pojawią, ale już teraz możecie znaleźć pod filmem linki do tego mojego ulubionego kontrolera smartfonowego Razer Kishi i polecam go kupić, jeżeli dużo gracie na smartfonach. Parę stówek, a naprawdę ułatwia życie.